Chciałbym bardzo podziękować wszystkim, którzy przychodzą pod, y, na skwer kardynała Wyszyńskiego, pod Krajowy Urząd Radiofonii, Telewizji, aby właśnie pikietować, aby obok, e, aby obok petycji słanych do pana Dworaka również swoją obecnością domagać się tych podstawowych praw i zaprzestać dyskryminacji telewizji Trwam, Radia Maryja, a przez to samo każdego z nas. Pikieta trwa codziennie od godziny dziewiątej do godziny piętnastej, dokładnie czternasta czterdzieści pięć. Zapraszamy, ile kto ma czasu, aby również e, swój czas tam e, poświęcił. Udzielę teraz błogosławieństwa, abyśmy tym Bożym błogosławieństwem silni mogli iść wszędzie tam, gdzie nas Chrystus posyła i byli odporni na zasadzki, działanie, prowokacje złego ducha. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Nie rzucim Chryste świątyń Twych, nie damy pogrzeć wiary, próżne zakusy duchów złych i próżne ich zamiary. Bronić będziemy Twoich dróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Ze wszystkich świątyń, chat i pól popłynie hymn wspaniały. Niech żyje Jezus Chrystus Król, koronie wiecznej chwały. Niech żyje Maria, zabrzmi róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.